Witam tu Aristejo na Monteville. Atakujmy. Skrzyneczka musi być nasza. Podejrzewam, że tymi demonami się do niej dobiorę. Podoba mi się to, że mm, rycerze są koło siebie, aczkolwiek jest ich trochę dużo. Hmm. Spalmy ich wpierw. I gejzer. To się zawsze przydaje. Chyba tylko jeden oddziałek podniosło. Ale nie jestem tego na sto procent pewien, bo słabo było widać. No dobrze, um, teraz tak. Zawiść. Chciałbym jednak zlikwidować im ten złolinek, bo to jednak bardzo wspomaga wroga. Co prawda to nie do końca likwiduje, ale przynajmniej pole blokuje. No dobrze, no to jeszcze to. Aha! To nie, to lepiej w ten sposób. Mhm. Bo jeszcze mogłoby się okazać, że wulkan byłby zniszczony. A, to strzelajmy tu. Tutaj odwracamy uwagę tradycyjnymi metodami. I dobieramy się do skrzyneczki. Kasa słabiutka, no naprawdę, ale tak żenująco niska suma. Mhm. No właśnie, i o to tylko chodziło. Czyli ogień i oczywiście gejzer. Bo teraz jednostek wroga jest mniej i jest większa szansa. O właśnie, jest dobrze. Ale i tak trzeba pozabijać. To może ogień. Mało to zabrało. Hmm. Płomień. Nawet całkiem ładną grupkę urwę. Tylko pewnie na złolinek to się... A, no dobra. Strzelajmy. A, tutaj też. Wycofam jednostkę, przywołam formację, żeby walczyła tutaj z wampirami. Tu nic.
Hmm. To może użyjmy na nich? Tu jest szansa na jednego. Okej, udało się. Jeszcze totem się tutaj zemścił. <laughs> I wulkan też. Oj, czterech. To muszę od razu pamiętać o tym. I jeszcze dziewięciu. Hmm. Czyli tak. E, punktowy. Nie, ogień. Ogień tu. Hmm. To może jeszcze raz, ale... Ale właśnie ogień. Hmm, tutaj nic, ale możemy uderzyć, bo jednak chciałbym pozabijać. Powiedzmy, że tu. Tutaj nic. Tu użyję tego leczenia, wskrzeszania. O. Ale wszystkich tak nie uratuję. Ale spokojnie. Mm. Obrażenia. Pięknie. O, to mi się podoba. Tutaj nic. Eee, tu bym jednak uderzał już. Mm, tu możemy nawet wskrzesić. Za chwilę sprawdzę, ilu jeszcze trzeba. Ale chyba jest tylu, ilu miało być. Ale dobra, jeszcze to upewnię się. Tylko z tymi rycerzami trzeba uważać. Jest ich mało, ale nadal jest ich wystarczająco, żeby... A, chyba złolinek podłapali. Dobrze, sprawdźmy. To jest ok. Dobrze, no to teraz punktowymi atakami. Chociaż w sumie nie muszę punktowymi, bo, e, bo chciałbym jeszcze mm, dobrać się do skóry tym wampirom. No i jeszcze raz to samo. Ale nawet możemy chyba tak uderzyć. Chociaż chciałbym szał zużyć. Tak za bardzo nie ma na co, ale niech będzie, że tak. O, i teraz dopiero. Udało się. Hmm, o właśnie, czy coś u ciebie się zmieniło?
O, witam ponownie w moich skromnych progach. Czym mogę ci służyć, drogi przyjacielu? Jak ci się żyje pod nową królową? To nie życie, tylko niekończący się koszmar. W Monteville zrobiło się strasznie. Boję się wyjść z pracowni. Wszędzie wokoło zombie, wampiry i inne nieumarłe stwory. Doszły cię jakieś nietypowe pogłoski? Tak, jedna. Znam się z pewną jasnowicką, która czasem dla mnie pozuje, więc ta znajoma jasnowicka widziała strażnika ducha w pobliżu magicznej wieży w drodze prowadzącej w stronę góry. Lepiej na siebie uważaj. Dziękuję. Muszę już iść. O. A masz sklepik? <laughs> A. Dobra. O. To o niego chodziło chyba. A, to jest martwy śpioszek. Bardzo silny. Ale mimo wszystko jestem za tym, żeby, żeby przeszukać również tutaj. I w ogóle tutaj był jakiś taki ten szmugler. Mm. No właśnie tu. Jeszcze sprawdźmy coś. Tutaj pamiętam, że smok kiedyś pilnował. I tu można było tą wodę zatruć, czy tam coś w tym guście. No, tu się nic nie zmieniło. A tu nie można jakoś do tego zamku od tyłu wejść, nie? Nie. To pogadam z nim. O, jest. Eee, co możesz mi powiedzieć o królowej Carmilli? Tak, po prawdzie, to coraz większy strach żyć dalej w Monteville. Nie należę do lękliwych, ale ostatnie posunięcia królowej Carmilli napawają przerażeniem nawet mnie. Nieumarli rozpanoszyli się jak zaraza. Ludność okopuje się we własnych domostwach, bojąc się otworzyć chociażby okno. Nawet nie mam jak ich zastraszyć, a co dopiero okraść. Dart, mówię ci, płacz i zgrzytanie zębów. Nie mówiąc już o strażnikach ducha, których nikt do tej pory nie widział. A ja widziałem, <laughs> śpioszka. Jak to nikt ich nie widział, Ludwiku? Czy ty coś przede mną ukrywasz? Nie, Dart, przed tobą trudno cokolwiek ukryć. Ludzie gadają to i owo. Za dwadzieścia tysięcy sztuk złota podzielę się z tobą jedną plotką.
Hmm, może wybierzmy najpierw opcję bez pieniędzy. Nie chcesz wyzwolić wyspy od tej plagi? Wolę raczej wyzwolić siebie od tej wyspy. Życie Monteville pod rządami Carmilli stało się zbyt uciążliwe. Wspomożesz mnie finansowo? Oto pieniądze, a teraz mów. Z wiarygodnych źródeł zasłyszałem, że jeden ze strażników duchów znalazł schronienie na polu nieopodal młyna, gdzie mieszkała siostrzenica kowala. Aha, to oni się pojawiają w tych takich miejscach i ja muszę pogadać. O, właśnie z tym karczmarzem mógłbym pogadać. No, siostrzenica kowala. E, miej się jednak na baczności. Ostatnimi czasy w Monteville jest e, bardzo niebezpiecznie. Lepiej już chyba pójdę, no tak, ale to miałeś sklep, nie? Aha. Czyli ja chyba nie muszę ich tutaj szukać. Co to jest? Nie, to nie jest pająk. Hmm, nie muszę ich tutaj szukać, bo oni prawdopodobnie będą się pojawiać tam, gdzie mieszkańcy mnie poinformują o ich pojawieniu. To możemy tutaj wyjść. Może od razu sprawdźmy to, bo to powinno być... O, o, o. Huh. Silni są. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze się tu pokręcimy.